Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, drodzy widzowie spektaklu Łysek z pokładu Idy, który już 11 i 12 października będziecie mogli zobaczyć na scenie Wodzisławskiego Centrum Kultury,
Chcielibyśmy zaprosić Was do wspólnej, kreatywnej, twórczej zabawy
związanej właśnie z tym spektaklem.
Waszym zadaniem będzie stworzenie postaci, która jest głównym bohaterem naszego spektaklu.
Może to być rysunek, może to być praca wyklejana, kolaż, może być to forma przestrzenna, nie wiem, z wykorzystaniem patyków, sznurków, czego tylko chcecie, a nawet może to być kostium przedstawiający konia.
Dlaczego to jest koń? Bo tego nie powiedziałyśmy. Spektakl opowiada o koniach, które niegdyś, dawno, dawno temu pracowały jeszcze w kopalniach.
Wiemy, że w kopalni w Wodzisławiu Śląskim konie pracowały w kopalniach, ba, nawet pracowały pod ziemią. I w związku z tym chcielibyśmy, żebyście tego stworzonego przez siebie konia sfotografowali lub nagrali film z jego udziałem w miejscach związanych z przemysłem górniczym albo związanymi z kulturą śląską. Wybór tematu jest zależny od Was. Jeżeli macie wątpliwość, jakie elementy były związane z przemysłem górniczym albo kulturą śląską, to możecie zapytać nauczycieli, rodziców, dziadków.
Na Wasze zgłoszenia czekamy do 23 września. Wszystkie aplikacje składacie w formie online, nic nie musicie drukować. Na naszej stronie internetowej, która wyświetla się tutaj, znajdziecie formularz. Ten formularz wraz z Waszą pracą wysyłacie na podany tutaj adres e-mail.
Zachęcamy do udziału, bo czekają na Was atrakcyjne nagrody finansowe.